Audio Jungle. Audio Jungle.
Ciszej.
Przepraszam, ten samochód to może państwa? Jakbyście sobie na tą stronę przejechali, to tam też jeden wolny.
Jest okropnie.
Andrzej, uważaj!
Waldek, trzeba było wyżej sobie wyjść tam.
Ej, zarypaliście Wojtek.
Nie zarypaliście,
A daj spokój.
Nazywam się Mirosław Waląg, dyrektor Stadniny Koni Huculskich Gładyszów w Regietowie. Za nami, a w zasadzie jeszcze w trakcie, kolejny dzień koniarza w Regietowie. Przed paroma chwilami byliśmy świadkami, gdzie ponad sto trzydzieści koni rasy huculskich zmierzało w kierunku stadniny z Wyżnego Regietowa. Piękna, niespotykana na co dzień sytuacja. sto trzydzieści pędzących koni huculskich przez centrum wioski. To właśnie na to mogli liczyć i zobaczyli widzowie, ale też uczestnicy, którzy brali udział w tym wydarzeniu. Około siedemdziesięciu uczestników jazdy właśnie tego spędu wierzchem oraz kilkudziesięciu gości na bryczkach. Dla wszystkich wspaniałe słońce, piękna pogoda, a przed nami jeszcze dzisiaj, w dzisiejszym dniu, po południu, tak zwana pogoń za lisem. A więc zobaczymy, kto okaże się najszybszy, kto Pierwszy złapie lisa. Serdecznie wszystkich pozdrawiamy z pięknego Regietowa. Zapraszamy wszystkich do odwiedzania naszej stadniny w Regietowie. Tutaj zawsze możecie Państwo liczyć na miłych i wspaniałych ludzi. Możecie smacznie zjeść w naszej karczmie Huculanka, a także skorzystać z noclegów w bardzo atrakcyjnym hotelu, który jest do dyspozycji właśnie Państwa. Bardzo serdecznie zapraszam i wszystkim uczestnikom oraz oglądającym to streszczenie drogą internetową czy właśnie w telewizorze życzę, aby za rok wszyscy się tutaj spotkaliśmy wspólnie. Dziękuję bardzo.
Tak myślę, że adrenalina i emocje, pozosta- emocje pozostaną do końca życia nie tylko tutaj w głowie, ale i w sercu, i tutaj ogólnie wszędzie. Tak?
Jedyne takie wydarzenie w Polsce?
Jedyne, jedyne. Warto, myślę, że nie tylko raz do roku, ale i kolejne razy.
Te emocje, kiedy konie zostały wypuszczone, kiedy podjechaliście do tych górnych pastwisk, to co? Serce stanęło na chwilkę?
No myślę, że tak. Myślę, że tak. Tam... Witam Państwa serdecznie. Do miejscowości Regietów przyjechałem ze Stanisławowa Pierwszego. Stanisławów Pierwszy położony jest w gminie Nieporęt. Miejscowość również turystyczna, aczkolwiek brakuje, brakuje może nie terenów, ale takich ośrodków specjalistycznych, jak, jakim jest ośrodek koni huculskich położony w Regietowie. Na ósmym spędzie koni huculskich jestem po raz pierwszy. Jest to dla mnie niesamowite przeżycie. Tereny piękne. To, co można było tutaj zobaczyć, to myślę, że żaden region Polski nie jest w stanie przekazać tak pięknych terenów jak, jak Regietów. Serdecznie polecam to miejsce. Mimo tego, że tereny fajne, warto przyjechać. To jeszcze towarzystwo, w którym można spędzić ten czas, jest naprawdę takim doborowym towarzystwem. Polecam to miejsce nie tylko dla miłośników koni, nie tylko dla jeźdźców, ale również dla miłośników wypraw w góry, bo również w Regietowie mamy szlaki, po których można miło spędzić czas.
Na pewno muszę wymienić, bo mi tam zafarła, ale już to też.
Durny koń. Bryczki będą startować, bo był zawsze wyścig bryczek. Ale był dwa lata temu. Ale był.
Ja do to, to jedziemy, może coś tam zostało.
Tu.
Doktor! Doktorze, zajeżdżaj! Bo nam tu brakuje! Nam tu brakuje! Nam tu brakuje!
Nie ma ich jeszcze. Tam są miejsca na tej bryczce.
Niech młodzież goni!
Łukasz, odpuść mu! Dali na swojego, nie?
Gdzie jest Franek? Gdzie? No siadajcie, siadajcie, pojedziemy.
Sławek, a twoja
Pierwszy, bo widziałem, że
Dobra.